Dzień dobry. Na początek musicie mi wybaczyć lekką zmianę tła. Nie jest to związane z tym, że zostałem wyrzucony z domu, tylko po prostu pewne kwestie organizacyjne, logistyczne, a w zasadzie natłok różnych obowiązków zmusił mnie do nagrywania tego odcinka właśnie w takich okolicznościach, w jakim go nagrywam. A warto coś nagrać na temat Barcelony, ponieważ w tym klubie dzieje się bardzo dużo w kontekście i Ronalda Koemana, i Joana Laporty, i piłkarzy. W zasadzie każdy kolejny dzień kompletnie odwraca nam narrację, chociażby w stosunku do Ronalda Koemana, bo byłem w 100% przekonany, że kiedy będę nagrywał ten odcinek po meczu z Atletico, niezależnie od tego, jakim wynikiem to spotkanie się zakończy, Koemana po prostu już nie będzie. Konto twitterowe Barcelony wypuści jakąś piękną grafikę Ronald, thank you and good luck i tyle Koemana widzieli w FC Barcelonie, no bo w Barcelonie prawdopodobnie zamierza pozostać na dłużej. Tymczasem okazało się, że jeszcze kilka godzin przed meczem Joan Laporta wysłał do świata sygnał, że Ronald Koeman nieoczekiwanie zostaje. I oczywiście o Ronaldzie Koemanie tutaj wspomnę, natomiast na początku chciałbym skupić się na kilku postaciach z tych dwóch meczów, właśnie z Benficą, a także z Atletico Madryt. Ten występ z Atletico to była kompromitacja między innymi środkowych obrońców. Czy Gerard Piqué nadaje się do gry na najwyższym poziomie? Można powoli zacząć w to powątpiewać. I tak jak Piqué jeszcze jakiś czas temu ogłaszał, że kiedy on poczuje, że powoli przestaje się nadawać, to sam opuści ten statek. Chyba już przegapił ten moment, żeby odejść tak jak Andres Iniesta, kiedy jesteś jeszcze mimo wszystko bardzo ważnym piłkarzem na boisku, bo wiadomo, że Piqué poza boiskiem jest postacią niezwykle istotną, także pod kątem obniżania płac po to, żeby można było zarejestrować Memphisa Depaya, natomiast na pewno Gerard Piqué jest już po drugiej stronie rzeki, na pewno zdarzą mu się jeszcze ważne mecze, natomiast te ostatnie spotkania, czy to w Lidze Mistrzów właśnie, czy w lidze po prostu tego piłkarza bardzo obnażają, a w tym ostatnim meczu z Atletico, co jest najbardziej niepokojące dla kibiców Barcelony, bardzo kiepsko spisał się także Ronald Araujo i wydaje mi się, że właśnie samo zachowanie Ronalda Araujo, to jak Urugwajczyk wychodził, a w zasadzie jak był wyciągany ze swojej strefy, to był efekt świetnego planu po prostu Diego Simeone i po raz kolejny przekonaliśmy się, że Ronald Koeman zawala w ważnym meczu. W starciu z bardzo wymagającym rywalem to już jest norma, że Ronald Koeman po prostu w wyniku i stylu nie dowozi, że Ronald Koeman jako trener nie potrafi zaproponować niczego ekstra właśnie na takie spotkanie, ale pozostanie jako trener Barcelony, o czym szerzej za chwilkę. Natomiast chciałbym się skupić także na kilku postaciach, bo powiem Wam szczerze, że irytuje mnie Sergiño Dest i to jest taki piłkarz, który mam wrażenie, że ma nieprawdopodobny spokój, to znaczy nikt nie mówi o Sergiño Deście i to jest mój wniosek nawet nie tyle na podstawie tego ostatniego meczu ligowego, tylko tego, co widzieliśmy ostatnio w Champions League i ogólnie całej kariery Sergiño Desta właśnie na Camp Nou. Wiecie, jak to wygląda w kontekście Sergiño Desta? Zawsze jest ważniejszy temat, zawsze jest a to Ansu Fati, a to Ronald Koeman, a to Gerard Piqué, a to Laporta, a to jakaś tam prawa ręka Joana Laporty coś tam powie. Nikt nigdy nie mówi o Sergiño Deście, aż dojdzie, wiecie do jakiego momentu? Mniej więcej do takiego, że po jakimś słabym meczu jakiś Przypuśćmy, analityk hiszpańskiej telewizji, weźmie na celownik Amerykanina, przeanalizuje dokładnie jego grę, pokaże przykładowo, że Sergiño Dest kiepsko spisuje się w obronie, a przy tym ma bardzo niską jakość dośrodkowań, bo naprawdę one wołają o pomstę do nieba. Jakiś analityk to przeanalizuje, nomen omen. Później, przypuśćmy, dziennik AS opublikuje na swojej stronie internetowej takie krótkie wideo. Patrzcie, co zauważył Alvaro Benito w grze Sergiño Desta. Potem rozpocznie się dyskusja w jakimś programie radiowym na temat Sergiño Desta. Następnie Koeman dostanie pytanie na temat właśnie Amerykanina i wtedy cała ta spirala zacznie się kręcić wokół Sergiño Desta. Na razie ten piłkarz przechodzi niezauważony, natomiast troszkę dziwi mnie to, że nikt temu zawodnikowi praktycznie nie stawia żadnych wymagań. Jeśli chodzi o pozostałe decyzje Ronalda Koemana, na pewno w rywalizacji z Benficą nie pomógł swojemu zespołowi, przestawiając Frenkiego de Jonga na pozycję środkowego obrońcy. Szczerze mówiąc, dziwi mnie to w takich okolicznościach, też takie podejście do Benfiki, takie jakby to był Bayern, patrząc na system taktyczny Ronalda Koemana, to wszystko może dziwić i mam wrażenie, że Ronald Koeman nie dość, że nie potrafi wymyślić niczego ekstra, a czasami należy oczekiwać od szkoleniowca mocnego zespołu, ale słabszego powiedzmy niż rywal, z którym się mierzysz, no bo tak w tym momencie wygląda sytuacja, jeśli porównamy Barsę z Benficą, że wymyślisz coś ekstra, wymyślisz coś kompletnie niestandardowego, co się sprawdzi. W przypadku Ronalda Koemana w starciach z wymagającymi rywalami nie sprawdza się to nigdy. I dzisiaj tak naprawdę po każdej kolejce i po każdym meczu Barcelony możemy sięgać do archiwów i wyciągać różne statystyki, tak jak na przykład Pedro Martin, które pokazują nam, jak nisko znalazła się w tym momencie Barcelona. Barca nie przegrywała 5 kolejnych ligowych meczów w Madrycie od lat 62-65. Barcelona po raz pierwszy zanotowała 3 wyjazdy bez gola od 2003 roku. Jeśli chodzi o Ronalda Koemana, troszkę zdziwiło mnie też to, w jaki sposób zachował się w stosunku do Nico Gonzaleza po rywalizacji z Atletico. Tacy piłkarze jak Gavi czy Nico to są zawodnicy młodzi, bez praktycznie żadnego doświadczenia w piłce dorosłej, w piłce międzynarodowej i oni będą popełniać błędy. I oczywiście Nico popełnił błąd przy jednej z akcji bramkowych. Natomiast troszkę dziwi mnie to, że Ronald Koeman bierze piłkarza tak młodego, tak niedoświadczonego na celownik i atakuje go publicznie na konferencji prasowej. Oczywiście nie można zarzucić Koemanowi pełnej hipokryzji, bo jemu wcześniej zdarzało się krytykować publicznie także m.in. Antoine'a Griezmanna. Natomiast zastanawiam się, czy to jest dobra metoda nie tylko Ronalda Koemana, jakiegokolwiek szkoleniowca, żeby publicznie tak młodego piłkarza mimo wszystko wskazywać właśnie jako winnego. A w 100% zgadzam się i powtórzę to pewnie po raz tysięczny na tym kanale z Santiago Canizaresem, że potężnym błędem Ronalda Koemana jest to, że ten facet przenigdy nie przyznaje się do błędów. Naprawdę nie mogę tego pojąć, że szkoleniowiec funkcjonujący w dorosłej piłce od kilkudziesięciu lat jako piłkarz, później jako trener, nie potrafi nigdy przyznać się do błędu. Ronald Koeman oczywiście był źle traktowany przez Joana Laportę już od dłuższego czasu. Tak naprawdę od lata, kiedy pojawiały się informacje, że Laporta nie jest z niego zadowolony, że szuka następcy, że rozważa różnych trenerów, ale Ronald Koeman na to beznadziejne traktowanie Laporty równie beznadziejnie zareagował. Te wszystkie jego wypowiedzi, przede wszystkim to, co działo się ostatnio, Es lo que Jest to, co jest. Mam takich piłkarzy, jakich mam. Moim zdaniem to po prostu było wywieszenie białej flagi. Koeman pokazał, że niczego już tutaj wielkiego nie wymyśli. Nawet sami piłkarze troszkę stanęli w kontrze w stosunku do swojego szkoleniowca. I moim zdaniem to był moment dyskwalifikacji Ronalda Koemana. Trener, nie chcę powiedzieć trener Barcelony, trener Walencji, trener Getafe, trener Rayo Vallecano, trener Karpat Krosno, jeżeli czuje, że nie jest w stanie pracować z jakimiś piłkarzami i zamierza to powiedzieć publicznie, no to niech zrezygnuje z pracy. Ja wiem, że Koeman z pracy nie zrezygnuje, ponieważ chce skasować konkretną odprawę, natomiast jeśli w takim razie chce skasować tę odprawę i chce dalej pracować, to niech tego nie mówi, bo naprawdę w dalszym ciągu nie rozumiem, co dobrego Barcelonie miały przynieść właśnie te słowa Ronalda Koemana. Barcelona oczywiście znalazła się teraz w o tyle patowej sytuacji, że Joan Laporta, niech nie zwiedzie was to jego ostatnie oświadczenie, chce się pozbyć tego szkoleniowca, chce się go absolutnie pozbyć, nie ma do niego przekonania, natomiast ma problem związany z odprawą Ronalda Koemana i nie chce mu płacić kilkunastu, powiedzmy 13 milionów euro właśnie odprawy. Plus dochodzi do tego jeszcze fakt, że jak twierdzą dziennikarze, którzy wypowiadali się w El Larguero, po zapłaceniu tej kasy Ronaldowi Koemanowi zostałyby ci 3 miliony euro brutto dla nowego trenera, czyli także dla sztabu. Jaki trener by się zgodził na taką pensję? 3 miliony brutto, mówię. I jeszcze trzeba opłacić sztab. No musiałby to być naprawdę jakiś misjonarz, ratownik, jakiś człowiek związany właśnie z barcelonismą, jak ostatnio pojawiało się chociażby nazwisko byłego nieudanego szkoleniowca Celty Vigo Oscara Garcia. Tak sobie pomyślałem, gdzie ta Barcelona zjechała, że zastanawia się w ogóle nad takimi trenerami. No ale dobra, okej. Jordi Cruyff, też dyrektor scoutingu międzynarodowego, obiecał Ronaldowi Koemanowi, że on schedy po nim nie przejmie, bo byłoby to absolutnie nie w porządku. W każdym razie Joan Laporta w tym momencie apeluje o zaufanie do Ronalda Koemana i teoretycznie mu to zaufanie daje, ale bardzo późno. To, co wydarzyło się, to, co stało się w tych ostatnich kilku tygodniach, te wszystkie wota nieufności, które Joan Laporta wystosował w stosunku do Ronalda Koemana, to już się nie odstanie, a Barcelona jest najmniej obecnie szczelnym klubem w Europie. Z Barcelony wypływa absolutnie wszystko. Z wszystkich spotkań Joana Laporty z dziennikarzami. Z wszystkich spotkań Joana Laporty prawdopodobnie z kimkolwiek wypływają wszystkie informacje. Ja mam wrażenie, że już abstrahując od tego, czy to jest dobre, że klub jest szczelny, czy nie, ogólnie nie jest dobre. Natomiast moim zdaniem Joan Laporta stara się tutaj troszkę postępować tak jak Zbigniew Boniek, przynajmniej pod tym względem. A Zbigniew Boniek miał to do siebie, że niekiedy, na przykład kiedy rozważał jakiegoś selekcjonera, kiedy zastanawiał się, kto powinien zastąpić przykładowo Adama Nawałkę, czy jeszcze wcześniej Waldemara Fornalika, czasami Zbigniew Boniek wypuszczał jakąś informację do mediów, że słuchajcie, rozważam takiego i takiego gościa. Informacja szła w eter, kibice dyskutowali, Twitter płonął, wypowiadali się wszyscy eksperci, a Zibi tak sobie siedział w fotelu z założonymi rękami. No to zobaczymy, jak to opinia publiczna przyjmie. Jeśli opinia publiczna absolutnie zdemoluje jakiś pomysł prezesa, no to wiadomo, że taki pomysł nie przejdzie. Natomiast wiadomo, że mamy tutaj też do czynienia z dwoma samcami alfa, którzy czasami lubią pójść pod prąd, właśnie tak jak Joan Laporta czy Ronald Koeman.
I tak jak uważam, że zdecydowana większość pomysłów Joana Laporty, od kiedy wrócił na fotel prezesa Barcelony, to są pomysły kiepskie, o ile uważam, że po prostu jest totalnie nieskuteczny i że większość rzeczy na razie robi źle po prostu na tym stanowisku, aczkolwiek mówię, zdarzały się pewne plusy, bo uważam, że postawienie na Mateu Alemaniego to był jednoznaczny plus. Tak pomysł, który ostatnio wypłynął także w hiszpańskich mediach, to tak a propos tych wszystkich przecieków, świeży pomysł Joana Laporty a propos pewnej nowej funkcji, która ma się pojawić w strukturach Barcelony, to uważam, że to jest bardzo dobra idea. I tutaj mam na myśli funkcję, która w języku hiszpańskim brzmi Director de Alto Rendimiento, czyli po polsku prawdopodobnie dyrektor do spraw rozwoju. Kim miałby się zajmować taki człowiek? Ten człowiek miałby odpowiadać za to, żeby treningi w Barcelonie były prowadzone na odpowiednim poziomie. Można tutaj swoją drogą analizować w ogóle to, co działo się w tych ostatnich meczach z Atletico czy z Benficą, natomiast wydaje mi się, że na Barcelonę trzeba patrzeć globalnie i uważam, że jeśli patrzymy na ten klub globalnie, to taka funkcja jak dyrektor do spraw rozwoju jak najbardziej w Barcelonie w tym momencie mogłaby się przydać. Gdyby to był jeszcze ktoś taki jak Ralf Rangnick, no to już w ogóle byłoby to mistrzostwo świata w wykonaniu Joana Laporty. Absolutnie. Uważam, że to byłby najlepszy pomysł. Nie wiem, kto tym dyrektorem miałby być i czy rzeczywiście takie stanowisko zostanie stworzone. Niektórzy dziennikarze związani z Barceloną podchodzą do tego troszkę sceptycznie, no bo jak to tak, zatrudnisz trenera, a później ten trener będzie miał nad sobą dyrektora, który coś tam będzie mu dyktował? Jak najbardziej tak. I uważam, że to byłby dobry pomysł, bo jeśli na przykład Julian Nagelsmann przychodzi w tym momencie do Bayernu, to oczywiście Nagelsmann ma wprowadzić, albo Nagelmans, jak mówią często Hiszpanie, ma wprowadzić swoją filozofię, natomiast oprócz tego on się ma dostosować do pewnych standardów, które w tym klubie już obowiązują. A standardy, które obowiązują w Barcelonie, jeśli chodzi o profesjonalizm, jeśli chodzi o treningi, nie są na najwyższym poziomie. I to się da wyczytać między wierszami z wypowiedzi wielu piłkarzy, którzy już Barcelonę opuszczali. Znacie wypowiedzi Juniora Firpo a propos analiz, że w Leeds United przez kilka dni czy przez kilka tygodni jesteś w stanie przeprowadzić więcej odpraw wideo czy więcej analiz niż przez cały pobyt w Barcelonie. Jakiś czas temu też Malcolm, to jest taka wypowiedź, która w sumie przeszła bez większego echa, też porównał treningi z Ligi Rosyjskiej. Wiadomo, Rosja to jest troszkę inny świat, natomiast przyznał, że w Rosji trenuje się 2 razy dziennie, a w Barcelonie trenowaliśmy 45-50 minut dziennie i przez to być może złapałem kontuzję. Generalnie przekaz jest taki, że w Barcelonie trenuje się za krótko. Z czego to wynika? Na ten temat wypowiedział się bardzo ostro Toni Freixa, czyli człowiek, który był kandydatem w ostatnich wyborach prezydenckich i który udzielił takiego wywiadu właśnie w programie El Partidazo. Rzadko zdarza się, żeby wytrawny polityk Toni Freixa wypowiadał się tak ostro, natomiast on powiedział wprost, w Barcelonie przez ostatnie lata była dyktatura piłkarzy i trzeba pracować w taki sposób, żeby tym piłkarzom nie podpaść. O tym mówił Freixa wprost, że rozmawiał z jednym z członków zarządu za kadencję Josepa Marii Bartomeu i ten członek zarządu miał powiedzieć jednemu z trenerów W zasadzie miał powiedzieć, że trener w Barcelonie ma dwa cele. Żeby piłkarze nie łapali kontuzji i żeby piłkarze się nie denerwowali. Dzisiaj oczywiście bez Leo Messiego, bez Luisa Suareza, bez wielkich osobowości, z ego, na pewno łatwiej jest funkcjonować, powiedzmy, inaczej. Podejrzewam, że ta dyktatura, jak to ujął Toni Freixa, nie jest już tak wymagająca, że dzisiaj ci piłkarze też widząc, gdzie oni znaleźli się na rynku piłkarskim, gdzie oni znaleźli się w tej drabince piłkarskiej w Europie, że ta pseudodyktatura, mówiąc w cudzysłowie, na pewno nie byłaby tak wymagająca. Natomiast dlatego właśnie uważam, że to powinno się zmienić i że faktycznie powinien przyjść tutaj ktoś z zewnątrz, taki właśnie dyrektor do spraw rozwoju, który sprawdzi, jak pracują wszyscy trenerzy, który sprawdzi, ile odpraw wideo na przykład przeszedł ostatnio Jordi Alba, ile indywidualnych rozmów z Ronaldem Koemanem przeszedł ostatnio nawet Sergio Busquets, profesor w środku pola, ale dlaczego takie coś może funkcjonować w każdym klubie, a nie może funkcjonować w Barcelonie? Jakiś czas temu pamiętam, że kiedy Real Madryt grał z Legią Warszawa w Champions League, to na przedmeczowej konferencji pytałem Zinedina Zidana, ile meczów Legii obejrzał przed tym spotkaniem, tak się uśmiechnął no i coś tam już odpowiedział, że jakieś tam mecze oczywiście oglądał, natomiast mam wrażenie, że tak to troszkę też wygląda właśnie w Barcelonie, że jakoś to będzie, potrenujmy sobie chwilkę, żeby nie złapać kontuzji i tyle. A dzisiaj ta piłka jest po prostu tak zaawansowana, że jak powiedział sam Julian Nagelsmann, rezerwy są w głowie, a nad tymi rezerwami możesz pracować właśnie także podczas odpraw wideo. Dlatego panie Laporta, jeśli faktycznie wprowadzi pan tutaj jakiegoś dyrektora do spraw rozwoju, no to będzie naprawdę super pomysł. Jeszcze jedna sprawa. Ten dyrektor do spraw rozwoju, jeśli to ma być taki wzór troszkę bardziej niemiecki, czyli pójście w kierunku piłki zdecydowanie bardziej intensywnej, ten dyrektor do spraw rozwoju w moim odczuciu w żaden sposób nie musi kłócić się z filozofią Johana Cruyffa. Poza tym, szczerze mówiąc, już mam troszkę dość gadania na temat tej filozofii. Da się zachować pewne pryncypia związane ze szkoleniem w Barcelonie, po to, żeby potem wypływali ci tacy piłkarze, tak wielce utalentowani na przykład jak Gavi, którzy super kumają ten dorosły futbol, bardzo inteligentnie poruszają się po boisku, ale też chodzi o to, żeby ci piłkarze potrafili grać w sposób bardziej intensywny. Ja uważam, że jedno z drugim absolutnie się nie kłóci. Jeśli ktoś twierdzi inaczej, to znaczy, że po prostu gdzieś się zakopał w tych latach Johana Cruyffa, czy ewentualnie Pepa Guardioli i nie poszedł z duchem czasu. Barcelona też nie poszła z duchem czasu. Jeśli Laporta zamierza zatrudnić tutaj kogoś właśnie w stylu Ralfa Rangnicka, to byłby to taki sygnał, że Barca zamierza iść z duchem czasu. I jeszcze jedna kwestia. Zastanawiałem się tak ostatnio i ten wątek rzucam tak bardziej dla publicystyki, bo ciekaw jestem waszego zdania, ale zastanawiałem się, jaki trener mógłby przejąć Barcelonę, gdyby to nie była właśnie ta trójka, którą teraz się wymieniało w mediach, czyli Xavi, Roberto Martinez czy Erik ten Hag. Jakich piłkarzy, jakich trenerów mogłaby rozważać Barcelona, zakładając, że musiałby być to trener znajdujący się tuż pod tą absolutną elitą, w której znajdują się przykładowo Jürgen Klopp, Thomas Tuchel czy Pep Guardiola. I teraz tak, słuchajcie, Kto jest dzisiaj najlepszym hiszpańskim trenerem? Ostatnio takie pytanie zadaliśmy Kibu Vikuni w Ola La Liga. Przy okazji reklama, poniedziałek, godzina 19. Bądźcie z nami. Kto jest dzisiaj najlepszym hiszpańskim trenerem? Kibu odpowiedział, że Julen Lopetegui. Myślę, że Lopetegui, choć de facto swoją pracą w Sewilli zasłużył na przykład na to, żeby rozważać go pod kątem pracy w Barcelonie, bo jest naprawdę fantastycznym trenerem, to ze względu na pracę w Realu Madryt być może nie byłby rozpatrywany przez Joana Laportę. Natomiast zastanawiałem się nad inną opcją. Oczywiście Luis Enrique to jest rzecz oczywista, ale on reprezentacji Hiszpanii nie zostawi. Słuchajcie, gdyby wsłuchać się w głosy płynące z Barcelony, czego Barcelona obecnie oczekuje od swojego potencjalnego nowego trenera, to wiecie, jaki trener, i was zaskoczę, wiecie, jaki trener spełnia najwięcej wymogów? Unai Emery. Ja wiem, że kibice Arsenalu w tym momencie się śmieją, że kibice Paris Saint-Germain też będą wytykać, że nie wygrał Ligi Mistrzów. Natomiast Unai Emery ma to do siebie i o tym opowiadał ostatnio <laughs> nawet Israel Puerto w programie Ola La Liga, że to jest człowiek, który poświęca tak wiele czasu na rozmowy z piłkarzami, na odprawy wideo, na przekazywanie bardzo, bardzo, bardzo szczegółowej wiedzy, że jeśli pojawia się bariera językowa, czy to w Moskwie, czy w Londynie, czy w Paryżu, jemu będzie trudniej i wtedy ta jego praca może zostać wykorzystana do poziomu 70%. Ja akurat ostatnio w tym tygodniu miałem okazję obejrzeć dwa mecze Villarrealu z wielkimi rywalami, z Realem Madryt i z Manchesterem United. Te mecze zakończyły się remisem i porażką. Natomiast patrząc na obraz gry Villarrealu w tych rywalizacjach, ja widziałem ekipę, która po prostu przyjechała po swoje, która nie dość, że nie boi się Realu Madryt i Manchesteru United, to nawet przyjeżdża na takie stadiony po to, żeby dyktować warunki przy absolutnym maksymalizowaniu potencjału przeciętnych piłkarzy, takich jak Etienne Capoue, który moim zdaniem rozegrał najlepszy w ogóle tydzień w swoim życiu, jak Juan Foyth, który wyłączył Jadona Sancho, jak inni piłkarze, którzy wyglądali bardzo dobrze, jak Arnaut Danjuma ściągnięty z Bournemouth, jeden z potencjalnie najciekawszych transferów tego sezonu La Liga. I teraz słuchajcie, Unai Emery. Sukcesy są, bo do tego przygotował się w Sewilli. Budowanie młodych piłkarzy jest, jest. Spójrzcie na ostatnią kadrę Hiszpanii, kto dostał powołanie. Yeremy Pino, młody piłkarz pochodzący z Wysp Kanaryjskich, który wypłynął za kadencji Unaia Emery'ego. Maksymalizowanie potencjału średnich piłkarzy. Jeśli spojrzymy sobie na kluby hiszpańskie, które prowadził Unai Emery, w Sewilli takich zawodników było multum. Jeden ma na imię Grzesiek. W Villarrealu też kilkunastu takich piłkarzy dałoby się znaleźć. Jest. Jeśli Barcelona w tym momencie ma znajdować się na poziomie Villarrealu, czyli ekipy balansującej powiedzmy pomiędzy Ligą Mistrzów a Ligą Europy i ma sięgać po trenerów, którzy no mimo wszystko nie są na tym najwyższym poziomie, to naprawdę uważam, że Unai Emery, jakkolwiek karykaturalną postacią może być dla kibiców Premier League, jest człowiekiem, który po prostu spełnia te wszystkie wymogi. Oczywiście Unai Emery ma swoje mankamenty. Oczywiście Unai Emery czasami na przykład idzie w drugą stronę, czyli przesadza.
Na przykład z analizą, bo Israel Puerto w ostatnim programie Ola La Liga, naprawdę obejrzyjcie, bo wyszedł nam, wydaje mi się, naprawdę interesujący odcinek. Israel Puerto w rozmowie z Michałem Mitrutem opowiadał, że podczas jednej z odpraw Gary Medel położył się gdzieś tam na podłodze i powiedział: Unai, spokój, spokój, dość, bo ja już po prostu nie wytrzymam. Tak to wyglądało. Natomiast jeśli Barcelona chce troszkę przejść z jednej skrajności w skrajność i troszkę ten klub sprofesjonalizować, także jeśli chodzi o podejście właśnie do odpraw, no to uważam, że Unai Emery jak najbardziej te wymogi spełnia. Jest stawianie na młodych, jest odpowiedni styl. Naprawdę, jeśli też nie widzieliście tych meczów Villarrealu z Manchesterem United czy z Realem Madryt, to to była absolutna... Z Manchesterem United i z Realem Madryt, tak, to była absolutna dominacja. Jest stawianie na młodych, uważam, że wszystko w tym momencie się zgadza. I ktoś może zarzucić, że nie wygrał Ligi Mistrzów z PSG, no ale a ktoś inny wygrał Ligę Mistrzów z PSG. No na razie czegoś takiego nie udało się dokonać. I oczywiście mam świadomość, że to jest troszkę football fiction, że Unai Emery raczej w tym momencie nie rzuci klubu ze Stadio de la Ceramica. Natomiast troszkę dziwi mnie to, albo inaczej, zdziwiłoby mnie to, gdyby nikt nie rzucił takiej kandydatury, bo uważam, że jest to kandydatura wbrew pozorom, podkreślam bardzo wyraźnie, wbrew pozorom naprawdę mocna. I tak puentując, jestem też przekonany, że Unai Emery albo Julen Lopetegui na przykład, bo myślę, że to jest też takie nazwisko godne rozważenia, na pewno nie powiedzieliby takich słów jak Ronald Koeman. Po prostu es lo que hay, jest jak jest. Oni nie powiedzieliby czegoś takiego. Nie wiem, czy Pedri, Gavi, Nico Gonzalez, Araujo, Mingueza, czy oni dostaliby aż tyle minut od tych szkoleniowców. Być może nie. Natomiast jestem przekonany, że takich słów by nie powiedzieli, bo słuchajcie, słyszę te słowa es lo que hay, jest jak jest i tak sobie myślę. Bramka, Marc-André ter Stegen, okej, nie ratuje już tak często Barcelony jak wcześniej, ale on wróci do odpowiedniej formy. Prawa obrona, tu rzeczywiście jest problem, ale uważam, że Oscar Mingueza może odpowiednio pokierowany dawać radę. Środek obrony, <laughs> okej, tutaj też mimo wszystko jest jakiś problem, ale z takich piłkarzy jak Piqué, Araujo, Clément Lenglet, czy ewentualnie Samuel Umtiti, czy ewentualnie Oscar Mingueza grający na środku obrony, coś tam się mimo wszystko da ulepić. Na prawej obronie może zagrać Dest też czy Sergi Roberto. To nie są naprawdę piłkarze, którzy zapomnieli, jak się gra w piłkę. Okej, oni faktycznie zapomnieli, jak się gra w piłkę, a nie jest tak, że nie da się ich odbudować. Lewa obrona, Jordi Alba, Alejandro Balde, też piłkarz z potencjałem. W drugiej linii masz Busquetsa, który na ostatnich mistrzostwach Europy wyglądał fenomenalnie i który w systemie z trójką w ostatnim sezonie Ronalda Koemana także jak najbardziej się bronił. Z jednej strony masz Pedriego, z drugiej Frenkiego de Jonga. Możesz mieć, jak się okazuje, Gaviego, możesz mieć w starciach ze słabymi rywalami jak Levante też Nico Gonzaleza, który pomimo nerwowego początku dał radę w tym meczu, jak najbardziej zdał ten egzamin. No i co? I przechodzimy wyżej. Koeman narzeka na brak szybkości. Okej, ta szybkość nie jest na najwyższym poziomie, ale wraca właśnie Ansu Fati, który z każdym kolejnym meczem będzie dostawał więcej minut. Fati może zagrać na lewym skrzydle wymiennie z Memphisem Depayem, wtedy któryś z nich przechodzi na dziewiątkę.
I z prawej strony też ewentualnie możesz szukać jakiejś kombinacji. Możesz tam wystawić tego biednego Serginho Desta. Możesz kombinować z Philippe Coutinho, jeśli tak beznadziejnie wygląda ostatnio z lewej strony. Możesz poczekać na Ousmana Dembele, możesz poczekać na Sergio Aguero, możesz ewentualnie znowu wyczarować kogoś z La Masii. Ja wiem, że Barcelona jest w trudnej sytuacji, wiem, że ta kadra nie jest tak mocna jak wcześniej, ale naprawdę, podkreślę to po raz kolejny, robienie z Barcelony w tym momencie jakichś totalnych oldboyów, którzy kompletnie zapomnieli w piłkę i sugerowanie, że ten skład nie nadaje się absolutnie do niczego, jest nie na miejscu. Po prostu jest nie na miejscu, bo uważam, że w tym momencie ta Barcelona przy odpowiednim wykorzystaniu swojego składu powinna w takich meczach z Benficą, wiecie, 1x. Spokojnie, jeśli mecz jest rozgrywany w Barcelonie i powinna spokojnie walczyć o Ligę Mistrzów bez gubienia głupich punktów z Granadą przykładowo, czy z Cadiz. Uważam, że tutaj Ronald Koeman się pomylił i to, że Joan Laporta go nie zwolnił, po prostu świadczy wyłącznie o tym, że nie ma kasy na to, żeby w jakiś odpowiedni sposób się z nim pożegnać. Być może Joan Laporta w ostatnich dniach poświęcił multum czasu na spotkanie ze swoimi wszystkimi asystentami. Być może ci wszyscy księgowi przeanalizowali rozmaite scenariusze, jak pozbyć się tego Ronalda Koemana, no i wrócili do pana prezesa z pustymi rękami. Słuchaj Janek, no niestety nic nie wymyślimy, no musimy chłopa zostawić, no bo po prostu nie ma innego wyjścia. A też trzeba pamiętać o tym, w jaki sposób Rob Jansen, czyli agent Ronalda Koemana, wypowiadał się na temat Joana Laporty i absolutnie nie były to miłe słowa. I to już wtedy sugerowało, że negocjacje w sprawie ewentualnego odejścia Ronalda Koemana to będzie droga przez mękę dla Joana Laporty i to się potwierdziło. Być może gdyby Joan Laporta wcześniej bardziej elegancko traktował Ronalda Koemana, gdyby Koeman nie musiał dzień w dzień czytać o poszczególnych przeciekach, a doskonale zdawał sobie sprawę, że te przecieki to nie były wymysły, tylko informacje absolutnie potwierdzane i sprawdzone, to być może łatwiej byłoby się w tym momencie z tym trenerem pożegnać. A tak Joan Laporta w pewien sposób sam na siebie ukręcił bat w tej sytuacji. I to jest też kolejny kamyczek absolutnie do ogródka prezesa Barcelony, ale ten dyrektor de Alto Rendimiento to może być naprawdę fajna opcja. Jestem przekonany, że w tym sezonie pojawi się sporo odcinków o Barcelonie, bo dzieje się naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jestem przekonany, że wkrótce pojawi się odcinek, w którym skupię się nieco szerzej właśnie na tych młodych piłkarzach, którzy teraz dostają szansę, zwłaszcza na Gavim i Nico Gonzalezie. Natomiast teraz uważam, że trzeba było spojrzeć przede wszystkim właśnie na ten temat pod tytułem relacje Joana Laporty właśnie z Ronaldem Koemanem. No i tyle. Słuchajcie, na Canal Plus Online możecie obejrzeć ostatni odcinek The Legends, czyli rozmowę z Hernanem Crespo. Uważam, że to będzie przekozacki trener do rozważenia już za chwilkę. Kurczę, słuchajcie, mówiłem o Emerim, o Lopetegim, rozmawiałem z Hernanem Crespo i w ogóle tego nazwiska nie wymieniłem, a to jest trener, który swoim stylem pasowałby wbrew pozorom właśnie do takiego futbolu, być może jakiego Barcelona oczekuje. I to jest trener, który z São Paulo i z Defensa i Justicia osiągał naprawdę bardzo dobre wyniki. On w tym momencie jeszcze nie pali się, żeby wrócić do Europy od razu. Natomiast to jest takie nazwisko, które zawsze gdzieś tam warto mieć z tyłu głowy, że w Argentynie czy w Ameryce Południowej jest nie tylko ten Marcelo Gallardo wymieniany w kontekście Blaugrany, ale także właśnie Hernan Crespo. No i rozmowę z Hernanem Crespo możecie zobaczyć na Canal Plus Online oraz oczywiście wszystkie archiwalne odcinki o La Liga.
Przypominam też, że najbliższe El Clasico będziecie mogli zobaczyć właśnie na antenach Canal Plus. Bądźcie z nami. Dziękuję bardzo za uwagę.